Witamy Państwa bardzo serdecznie w drugim wiosennym odcinku Historii z Górnej Półki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale witamy Państwa jeszcze z nadrabianiem swego rodzaju zaległości. Przecież nie jest naszą winą, że w ubiegłym roku ukazało się tyle znakomitych książek historycznych. Byliśmy w stanie powiedzieć zaledwie o niewielkiej liczbie spośród nich i jestem pewien, że bardzo wielu autorów, jak i czytelników może mieć do nas pretensje, że pominęliśmy te prace, które dla nich były szczególnie ważne. Prosimy o wybaczenie, nie jesteśmy w stanie powiedzieć o wszystkich, ale o niektórych bez wątpienia musimy. Chciałem dzisiaj Państwa zaprosić w podróż po drugiej Rzeczypospolitej. My często po niej podróżujemy, ale proszę też zwrócić uwagę na to, że w roku dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim czy dwudziestym trzecim mamy setne rocznicę tego, co działo się w okresie drugiej niepodległości. I o tej drugiej niepodległości opowiada najnowsza książka, po którą sięgam teraz na górną półkę, profesora Włodzimierza Mędrzeckiego. Pracownika Instytutu Historii Polskiej Akademii Nauk, przez lata też wykładowcę na Uniwersytecie Warszawskim, historyka, który znany jest przede wszystkim z publikacji o problematyce kresowej, Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, o kwestiach społecznych. Profesor Mędrzecki wydał w ubiegłym roku w wydawnictwie literackim pracę Odzyskany śmietnik. Ci, którzy znają książkę Kadyna Bandrowskiego, Generał Barcz, wiedzą, że ten odzyskany śmietnik to jest cytat właśnie z tej publikacji. W podtytule tej pracy Jak radziliśmy sobie z niepodległością w Rzeczypo-, z niepodległością w Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, dwanaście rozdziałów, które na pozór tylko dotyczą kwestii doskonale znanych. Kwestii budowy podstaw ustrojowych Rzeczypospolitej w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym i latach kolejnych, okoliczności, które doprowadziły do roku osiemnastego, kwestii społecznych, kwestii gospodarczych, kwestii relacji na styku mniejszości narodowe, a sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent społeczności drugiej Rzeczypospolitej, jaką byli etniczni Polacy. Każdy oczywiście kojarzy okres międzywojenny z zamachem majowym. Każdy ma świadomość tego, jaką rolę odcisnął na drugiej Rzeczypospolitej Józef Piłsudski. Każdy kojarzy takie postaci jak twórca reform z lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć Władysław Grabski czy Eugeniusz Kwiatkowski. I tak mógłbym jeszcze długo mnożyć i ktoś mógłby zapytać, no dobrze, co nowego może być w książce, która liczy kilkaset stron o drugiej Rzeczypospolitej? Proszę Państwa, i te osoby z całą pewnością nowych informacji w tej książce nie znajdą.
Ale nie taki był cel i sens napisania tej pracy przez profesora Mędrzeckiego, bo opisywać fakty potrafi przeciętny historyk, ale zrobić z nich użytek, stworzyć z nich syntezę, wyrazić swoją opinię, ocenić pewne kwestie, umieć wyważyć racje między stronami, pokazać to wszystko w taki sposób, że w odniesieniu do drugiej Rzeczypospolitej zarówno zwolennicy Józefa Piłsudskiego będą z jednej strony mogli być zadowoleni z tego, jak jest opisani, ale z drugiej strony czasami czuć lekkie rozdrażnienie na to, że Włodzimierz Mędrzecki krytykuje marszałka za podejmowane decyzje i podejmowane działania. Zwolennicy opcji narodowej również będą mogli w tej książce znaleźć rzeczy, które sprawią, że poczują się dumni z Romana Dmowskiego i działaczy Związku Ludowo-Narodowego czy Stronnictwa Narodowego, ale jednocześnie przeczytają dla siebie bardzo gorzkie słowa. To jest książka, która pokazuje i odziera nas ze złudzeń, jeśli chodzi o to, czy możemy i mogliśmy kiedykolwiek liczyć na do końca szczerą pomoc Zachodu. To nie o to chodzi, żebyśmy potępiali, tylko żebyśmy mieli zawsze świadomość tego, że przywódcy poszczególnych państw zawsze dbają w pierwszej kolejności o swój własny interes i wtedy, kiedy ten interes był zbieżny, tak jak przez pewien okres czasu interes Paryża i Francji z interesem drugiej Rzeczypospolitej, mogliśmy na to liczyć. Proszę Państwa, kiedy czytałem tę książkę, powiem szczerze, byłem niezwykle zazdrosny. Choć mam w swoim dorobku również kilka pozycji dotyczących okresu międzywojennego, to mogę powiedzieć jedno: nie byłbym w stanie w taki sposób wyważyć racji, nie byłbym w stanie zwrócić uwagi na najważniejsze kwestie, które potrafił wyeksponować profesor Włodzimierz Mędrzecki. Jego ogromne doświadczenie w pracach nad mniejszościami narodowymi, nad kwestiami społecznymi pozwoliło mu też zwrócić uwagę, i to jest jedna również z największych wartości tej książki, na te kwestie, które często są pomijane. Kwestie na przykład buntów społecznych, zarówno na wsi, jak i tych zamieszek, do których dochodziło w miastach i różnej proweniencji czynników, które wpływały na to, dlaczego dochodziło do walk, kiedy na ulicach polskich miast, tak jak w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w Krakowie, ginęli demonstranci, ale i ginęli również przedstawiciele służb mundurowych Rzeczypospolitej. To jest praca, która z jednej strony pokazuje wszystko to, co udało się osiągnąć, udało w rozumieniu takim, że zrobiono to ciężką pracą i wielkim wysiłkiem, ale też profesor Mędrzecki nie ma żadnych obiekcji przed tym, aby pokazać wszystkie te kwestie, wszystkie te obszary, głównie w obszarze społecznym, w których Druga Rzeczpospolita, można powiedzieć, w dużej mierze zadania nie odrobiła. Po przeczytaniu tej książki nasunęła mi się taka myśl, czy można dokonać takiego bilansu i rozłożyć te proporcje między plusami i minusami. I kiedy przeanalizowałem każdy z tych dwunastu rozdziałów, to na własny użytek stworzyłem coś w rodzaju takiego bilansu. To jest mniej więcej sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent plusów Około trzydziestu do trzydziestu pięciu procent minusów. A że to akurat się pokrywa ze strukturą etniczną drugiej Rzeczypospolitej i dlaczego tak jest, żeby się o tym przekonać, warto, żebyście Państwo sięgnęli po dostępną w naszej bibliotece, w wielu innych bibliotekach i księgarniach znakomitą książkę profesora Włodzimierza Mędrzeckiego Odzyskany śmietnik. Jak ten śmietnik wyglądał i czy faktycznie należałoby to wziąć w cudzysłów, tego wszystkiego i znacznie więcej dowiecie się Państwo z książki, którą gorąco Państwu rekomendujemy i polecamy. Do usłyszenia i do zobaczenia już w maju.